I ja na zakończenie tego naszego posiedzenia, spotkania chciałbym podzielić się kilku refleksjami na temat właśnie dotyczących takiego życia duchownego górników w koloniach i wpływu właśnie tych tragedii górniczych właśnie na to życie duchowe. I zanim tak powiem znów takich 20 pół godzinki, to tylko powiem, że chociaż jestem z Nytku rodem, urodzony w Trzyńcu, pochodzenia z Nytku, to jednak też z tym górnictwem coś związanego mamy, ponieważ ojciec był górnikiem, jestem wtedy synem górnika i jeszcze w dodatku jakby pracował na szachcie, na ČSA i przeżył dwa wybuchy. W 77 w marcu, kiedy go to szczęśliwie minęło i tam wtedy był i jego brat Otuś, ten to też przeżył, ale już potem nie pracował na tej szachcie. Już zrezygnował z pracy na szachcie, ten Otek, ten brat, ale przy tej okazji odkrył w sobie taki talent na wyszukiwania wód i zaczął kopać studnie, ten Otek, po tym wydarzeniu. A potem jeszcze w 83 roku doszło do tąpnięcia na szachcie i on był zasypany, a go po dniu go odkopano, jakby w tym niecałym. Także taki w zasadzie się zdarzył taki cud, a że ja wierzę w cuda, bo to się może zdarzyć, a że nawet takie historie. Ale teraz chodźmy do tematu. Ja chciałbym o życiu duchowym poopowiadać, a mianowicie, czyli najpierw wtedy powiedzmy sobie takich ogólnych kilka tez ze starszej książki swojej. Tu tylko przypomnę, że na Zaolziu istnieje takie przekonanie, że tu ci ewangelicy zawsze byli górą. Być może co się tyczy jakiejś działalności, temu tak było, ale co się tyczy statystyk, to nie jest prawda. To jest jakby jeden z tych żywych mitów zaolziańskich. Zawsze katolików było więcej. I to tu mam W roku 1930 żyło razem w Republice Czechosłowackiej podług oficjalnych spisów ludności 92 tysięcy Polaków i tam jeszcze 689 osób, a z tego tych katolików było 56 422, czyli 60%, a ewangelików tylko 30 tysięcy, czyli 32%. A potem to procento zostało mniej więcej zachowane i w 50 roku, kiedy katolików było 66%, ewangelików 29% i w 91, gdzie ewangelików Polaków już mamy tylko 15% wśród tej grupy narodowej. Wtedy to było 60-tysięcznej, a 57% katolików. To tylko tak dla przypomnienia. A celem naszego tego wystąpienia jest taka refleksja dotycząca takiego jednego faktu. Ja to powiem zaraz na początku dla tych niecierpliwych słuchaczy, bo mówiłem, że to jest jakby związane z pewnym odkryciem. Cośmy to z tym Andrzejem Rusem odkryli, a że mianowicie chcę zasugerować, że te katastrofy górnicze spowodowały rozwój spirytyzmu w koloniach górniczych w Karwinie i o tym bym chciał troszkę coś powiedzieć. Będę się przytrzymywał i tego pisanego tekstu, bo ja chętnie mówię, ale jak zaś mówię, tak często mówię nie do tematu, tak raczej będę czytał, <laughs> żeby trzymać się tego tematu. A więc tak, spirytyzm, czyli od łacińskiego spiritus, duch, opierał się na przekonaniu, że człowiek może nawiązać kontakt ze zmarłymi. Według wyznawców tego nurtu duchy mogą ukazywać się ludziom w określonych okolicznościach i wyjawiać im przyszłość, a także wyrażać swoją wolę. Ludzie mogą następnie przekazywać im swoje życzenia. Duchy objawiają się w różny sposób poprzez pozostawianie odcisków palców i dłoni w mące, w wosku, ale też mogą ujawniać swoją obecność poprzez pukanie, stukanie i wydawanie innych dźwięków lub kołysanie stołami lub innymi przedmiotami. To są wierzenia tych spirytystów. I według spirytystów światem rządzi absolutna boska sprawiedliwość, która przejawia się w każdym człowieku poprzez prawo karmy i prawo odrodzenia. Życie ludzkie zgodnie z tą doktryną nie zaczyna się w chwili narodzin i nie kończy się w chwili śmierci, ale jest częścią łańcucha wielu żywotów, w których duch ludzki przechodzi moralną poprawę zgodnie z prawem duchowego postępu i do doskonałości.
Człowiek określa swoje własne przeznaczenie poprzez własne myślenie, głoszenie idei i działanie wolnej woli. Tworzy dla siebie dobre przeznaczenie poprzez czynienia dobrych rzeczy, a złe przeznaczenie poprzez łamania praw moralnych, niezależnie od tego, czy w to wierzy, czy też nie. Możliwość zadośćuczynienia za swoje przeszłe przewinienia pojawia się przy odrodzeniu, przy nowym zrodzeniu do nowego życia. W nowym życiu może on ponownie odpokutować za swoje przewinienia w życiu poprzednim, niezależnie od tego, jak poważne one były. Spirytyści są przekonani, że ich doktryna dostarcza dowodów na nieśmiertelność ludzkiej duszy, zwłaszcza poprzez media, które są w stanie komunikować się ze światem duchów. Duchy następnie używają mediów do instruowania, przekonywania i kierowania działaniami ludzi. W tym rozumieniu śmierć jest postrzegana jedynie jako przejście, które nie jest przeszkodą w postępie człowieka w kierunku do doskonałości. I teraz o tym spirytyzmie on ma swój, albo o komunikacji ducha z duchami już mamy świadectwa w czasach antycznych, nawet w Biblii kilka różnych przykładów. Ale ten współczesny spirytyzm pojawia się aż w roku 1848 w Ameryce, gdzie takie dwie teenagerki, siostry Fox, przekonały świat o tym, że rozmawiały i komunikowały z duchami. Staje się to bardzo modna sprawa i dotrze to już w 1853 roku na ziemię cieszyńską, kiedy Gwiazdka Cieszyńska po raz pierwszy pisze o tych spirytyzmie. I to jest ciekawe, bo raczej to nie świadczy o sile tego spirytyzmu, ale świadczy to o sile następujących, przychodzących na świat mass mediów, ponieważ to był temat nośny dla tej Gwiazdki Cieszyńskiej. Ona się teraz zaczęła znowu wychodzić, bo przedtem to był Tygodnik Cieszyński, potem była zakazana, teraz znów wychodzi i tam właśnie o tym to jest ten najważniejszy temat, żeby ludzi zachęcić do czytania tej gazety, to oni stale informują i teraz mówią, że i w Cieszynie już te zjawisko, że u nas też już tańczą stoły, że studenci rozkręcają karnawał stołów. Tam jest taki artykuł o tym, jak to zjawisko się u nas przejawia. No i I jest wtedy ciekawe, że o tym zjawisku mają doświadczenia i Andrzej Cienciała, teraz abych to nie poplutł, nie wiem, który był redaktorem tej Gwiazdki Cieszyńskiej i potem studiował w Krakowie prawo, prawnik, ale o tym też pisze i Paweł Stalmach we swoich wspomnieniach, który też ma z tym doświadczenie. A ciekawe jest, że właśnie ten Stalmach pisze te swoje wspomnienia około roku 1890 i on pisze już o tym zjawisku jako o zjawisku skończonym, które kiedyś było, takie wariactwo, a już go nie ma, że już ono minęło w ziemi cieszyńskiej. Nawet tam znajduje i jakieś pozytywne cechy tego zjawiska, ponieważ pisze na przykład, że ta niezbadana rzecz nie wyrządziła żadnej szkody, ale być może uczyniła coś dobrego, ponieważ wzmocniła wiarę w nieśmiertelność duszy u wielu ludzi, a jednocześnie pragnienie czynienia i obudziła pragnienie czynienia dobra. Czyli nawet tu znajduje jakieś pozytywne cechy, ale co jest ważne, uważa to już za zamkniętą sprawę, że to jacyś studenci bawili się taką kratochwilę, jakieś stukanie stołami, a tańczenie i podobnie, ale to nie wiedział jeszcze ten Stalmach, że dopiero ta główna fala dopiero nastąpi. Że właśnie w ostatnich latach XIX wieku wybuchnie cała eksplozja właśnie tego spirytystycznego szału w tych koloniach górniczych, kiedy on dotrze do nas, ale w tym razem w czeskiej szacie, bo te impulsy, które Cienciała i Stalmach pisze, oni to, co przychodziło z Krakowa, a teraz to przyjdzie w czeskiej szacie, w czeskim wykonaniu i będzie teraz to wielkim tematem w koloniach górniczych. W 1897 roku pojawia się pierwszy taki spirytysta w Łąkach, tu pod Cieszynem, o nazwisku Kuś. Niestety nie udało się jeszcze o nim znaleźć więcej informacji. On przychodzi z Czech, z jakiejś tam był na służbie u jakiegoś stolarza i przychodzi z tych Czech właśnie pod wpływem, już podsycony tymi ideami spirytystycznymi. To jest rok 1897 i natychmiast się to wszystko rozszerza w Łąkach i okolicach i wszystkich koloniach górniczych już są odnotowane potem takie spotkania spirytystyczne właśnie w tych czasach. I też jest niezmiernie ciekawe, że wszędzie w tych źródłach, o których się pisze o tym Kusiu, jest podane, a jest tych informacji chyba tak 3, 4, może gdzieś jeszcze by było więcej, że w każdej jest napisane, że on przyszedł z tym stolikiem spirytystycznym, że sobie go przyniósł z tych Czech. Dla mnie to jest podejrzana sprawa, ponieważ jeżeli robił te eksperymenty z tym konkretnym stolikiem, to czy też tam nie była już jakaś coś dziwnego, ja? Że z innym stolikiem by to nie szło, jako dlaczego to jest coś taki, tu to coś śmierdzi, jakby, no, że niemniej fala ruszyła, no a my jesteśmy przekonani, bo to w debacie, przy debacie o tej książce tu oto z Andrzejem Rusem, myśmy doszli do wniosku, że tym impulsem mogło być właśnie te katastrofy górnicze, które tu wtedy miały miejsce i to właśnie tu nie bez przyczyny tak myślimy, ponieważ proszę zwrócić uwagę, że w tej drugiej połowie XIX wieku w Zagłębiu Ostrawsko-Karwińskim doszło do całego szeregu wypadków. I tu w latach 1854, według danych, które zebrał Jan Rusnok, tu chyba przez wszystkich znany, w latach 50. już, czyli w latach 1854 aż 1896 zginęło 658 górników na tych karwińskich szachtach. Było 26 poważnych katastrof, a dalszych 1000 górników potem zginęło jeszcze przy różnych innych takich indywidualnych wypadkach, można powiedzieć, nie przy dużych katastrofach. I to jest niezmierna liczba osób, po których zostało bardzo wiele wdów, które mogły szukać jakby wsparcia gdzieś w zagrobach. No a teraz może ktoś powiedzieć, że to chce jakiś dowód, ja? Że dobre, tak wymyśleliście to fajnie, ale teraz dowód, że tak rzeczywiście było. A taki udało się znaleźć, mianowicie to nasze myślenie znalazło potwierdzenie w pewnym dokumencie, a potem przychodziły następne, mianowicie w W Gwiazdce Cieszyńskiej z roku 1903 było napisane, że w lutym tego roku, w okresie nasilającej się kampanii antyspirytystycznej, ponieważ to te wszystkie te potem chrześcijańskie gazety się oprzyły do tych spirytystów i w różny sposób ich ośmieszały, opublikowała Gwiazdka Cieszyńska relację z nieudanego seansu. Seans zakończył się niepowodzeniem z powodu pewnego mistrza górniczego, Steigera, którego górnicy darzyli wielkim szacunkiem i który po raz pierwszy uczestniczył w takim seansie. Steiger, zaproszony na ten seans spirytystyczny, poprosił to medium, które to tam prowadziło, o przywołanie ducha jego ojca. Duch pojawił się i przekazał kilka informacji, po czym mistrz górniczy wstał, przerwał seans, ten Steiger przerwał ten seans i powiedział zdumionej publiczności, że to wszystko była mistyfikacja, ponieważ jego ojciec jeszcze żyje. A podobne relacje kompromitujące tych spirytystów pojawiają się w tamtych czasach w wielu wypadkach, że takich opisów w Gwiazdce czy i w czeskich czasopismach jest wiele, bardzo wiele i to jakby nie budzi naszego zainteresowania, ale wszystko zaczyna być ciekawsze, kiedy przeczytamy program tej sesji spirytystycznej, gdzie jest wspomniane, że między innymi seans miał się odbyć w celu wywoływania duchów braci górników poległych w miejscu pracy. Czyli oni specjalnie jakby tych swoich chcieli przypomnieć tych swoich braci górników i dlatego tam przyszedł ten Steiger najprawdopodobniej, który chyba w to nie wierzył, ale go tam zaprosili, bo z tej jego szychty ci górnicy pochodzili. Czyli podobnych potem zjawisk albo świadectw w źródłach pisemnych, czy w gazetach, czy jeszcze w innej korespondencji rodzinnej albo pamiętnikach znaleziono jeszcze więcej. Dlatego ta idea tu z Andrzejem usnuta może być faktycznie prawdziwa, że ten spirytyzm był inicjowany właśnie tymi wielkimi tragediami, po których to zostały setki różnych wdów, a te kobiety w to najczęściej wierzyły, które szukały pomocy jakby z zaświatów. Inaczej temu ruchowi się tu Darzyło bardzo dobrze, ponieważ potem go znów podsyciła pierwsza wojna światowa, która znów wygenerowała bardzo wiele ofiar i ludzi szukających pomocy wszemożnie i dlatego ruch spirytystyczny był w Zagłębiu Ostrawsko-Karwińskim i wśród tych karwińskich górników bardzo rozszerzony. Tam w Radwanicach powstał nawet związek, który potem zrzeszał i polskich, i czeskich spirytystów, a w dodatku potem tam w 1914 roku został wybudowany dom spirytystyczny, który był pierwszym takim domem w Austro-Węgrzech, czyli to mieli i swoją gazetkę czeską, którą kolportowali i ci polscy ezoterycy, czy spirytyści, czyli było to tu bardzo poważnie rozwinięte. A jeszcze jedna sprawa była, że katastrofy górnicze spowodowały wielką utratę tej kadry, tych górników, że wyobraźcie, że w jednym dniu wam zginie 300 czy 250 ludzi do pracy. A i to były ogromne szkody dla tych kopalń. To mój brat robi majstra we Werku Marcina, on zawsze cierpnie strachem każde rano, że mu zawołał ktoś, że wczoraj popiła, nie przyjdzie na szychtę, bo mu chybił robotnik, a teraz ich na szychtę nie przyszło 200. A, że i to były ogromne, ogromne straty, które były kompensowane tak, że te szachty organizowały wielkie akcje naborowe i ściągali ludzi prawie właśnie z tych Nytków, a Jabłonkowów, a Mostów, a takich tych wszystkich dziur cieszyńskich właśnie na te szachty i w ten sposób się znów ten ruch spirytystyczny znów szerzył dalej i do tych podbeskidzkich, przez to podbeskidzkich gmin. No, w ten sposób dostał się na szachtę między innymi Andrzej Kajfosz, który potem bawił się w to w Nytku na przykład, w tej naszej wiosce. Właśnie on jako górnik spotkał z tym ruchem właśnie na swojej szachcie. Czyli to kolejne takie spostrzeżenie do tematu. Czyli dziękuję organizatorom, że taką refleksję, że tu mógł się z nią podzielić z wami do namysłu, czy byście temu wierzyli, czy nie. Proszę się na ten temat wypowiedzieć, a ja dziękuję za uwagę. Tak?